Dzień dobry, dzień dobry z samego rana. Jestem tutaj. Mam nadzieję, że już się załączył ten czat. Wiecie co? Robię tego live'a, bo mi się po prostu... E, o, tak ładnie wygląda. Bo y, no, obiecałam, że będę robić, a ja teraz mam taki koncertowy weekend i trochę nie mogę się w tym wygrzebać, ale dzisiaj też wyjeżdżam już do Filharmonii do o, około trzynastej, bo jeszcze mam próbę akustyczną, ale sobie tak pomyślałam, że zrobię Wam, pokażę Wam moje śniadanko. Tam jest kawka, tutaj są te kiszonki. Słuchajcie, kochani, już, już um, jed, dwu, nie ma garneczka <laughs> ceramicznego. Dzień dobry, Pani Luizo. Nie ma już jednego słoika prawie. No i to mamy który dzisiaj? No niecały tydzień od tych kiszonek. Jutro będzie tydzień, właściwie jutro po południu. A tu już nie ma prawie w ogóle, ale są tak pyszne. Zobaczcie, tu jest kalarepa, cukinia, pomidorek, papryka, ogórek był, ale przed chwilą go skonsumowałam, ten koper. I to wszystko możecie sobie jeść, ale pamiętajcie też, że ta woda kiszonkowa, która Wam zostaje, żebyście tego mi nie wylewali, żebyście sobie też to wypili. Dlatego też ważne jest, żeby takich słonych tych rzeczy nie, nie robić. Soli musi być tyle, tylko żeby nie spleśniało i żeby się ukisiło. No właśnie mówiłam Pani Luizo, nie wiem, czy jest jakieś opóźnienie, że to są, to, to jest po tych y, sześciu dniach, tak? Pięciu i trochę. I ja sobie tutaj pracuję, patrzę sobie na kanał To Ci Ziółko, jak, co mam tutaj dla Was jeszcze pozmieniać, czy wszystko jest ok. E, Ale dzień dobry, dzień dobry, ale tak na króciutko chciałam tylko do Was przyjść właśnie, żeby Wam pokazać te kiszonki. E, Już znikam zaraz, ale o, a tutaj widzicie, co tu jest koło mnie zawsze? Tu jest to moje serum, które jest przy komputerze, zawsze się paćkam nim, uwielbiam to swoje anyżowe i próbowałam perfum naturalnych zrobić. E, I tutaj mam próbki i sobie do nich sobie je niucham. Pani Leni, nie wiem, co to znaczy, co Pani robi, więc <laughs> nie wiem, jak mam odpowiedzieć na to pytanie. I, no, i chciałam Wam tylko pokazać te moje, to moje śniadanko tutaj. Chciałam Wam powiedzieć, przede wszystkim chciałam Wam powiedzieć, żebyście mi nie wylewali tej wody, która jest po kiszonkach, bo ona jest pyszna, po prostu przepyszna. Można sobie ją... Mm, super, super. Ja mam właśnie taką w sam raz. Aha, teraz sobie kapnęłam na komputer. Mam nadzieję, że nic tam nie wleci do środka. Dobra, gapa jestem. Yy, no, no to super. To kochani, życzę Wam pięknego dnia.
Nie, ale pani, pani Leni chyba nie chodziło o, o kiszonki, pani Luizo. Pani Leni chyba chodziło, nie wiem o co. Czy dla, dlaczego wyjeżdżam do Filharmonii, tak? Nie wiem, no nie wiem zresztą. E, to nieważne. E, w, no, także smacznego, kochani, <laughs> dużo uśmiechu, zdrówka. Jak ja się cieszę, że... Cześć Alicja, cześć. Jak ja się cieszę, że czytam tyle komentarzy, że właśnie Was zainspirowałam, że, poleci, że zaraz lecicie po słoik, albo niektórzy, że już zrobili, że Boże, że rodzina zachwycona, że dziękuję. To mnie cieszy, bo to znaczy, że to jest dla mnie wielka satysfakcja, a y, dla Was jeden wielki, milowy krok też do zdrowia, tak? Oczywiście ci, którzy mogą, no bo niektórzy mają takie problemy, że no tych surowych jakby takich warzyw y, nie, nie, y, nie mogą, ale to są takie, no każdy wie, że są różne przypadłości, gdzie tego albo tamtego nie można jeść. Natomiast tutaj <laughs> lekiem na całe zło, Panie Bogusławie, tak aż nie, ale staram się dbać również o Państwa. Pani Luizo, miłego dzionka zatem, wszystkim Państwu miłego dzionka i e, ściskam mocno, pa, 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 e, trzymajcie się.